Dzień dobry wszystkim. Pozdrawiam z ziemskiego raju. Siódmy krąg dzisiaj jest. Ciepło. osiemnasty październik roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego czwartego. I tu w słoneczku to z dwadzieścia stopni albo lepiej. E, lubię ten TikTok. E, ubawiłem się wczoraj niesłychanie. Nagrałem taki film, jak leżę w trawie i dostałem osiemdziesiąt serduszek. A zaraz potem zobaczyłem pięknego konika polnego. Też go nagrałem. E, to zielony, zielony, prześliczny konik polny dostał dwadzieścia serduszek. <laughs> To ja dostałem cztery razy tyle. <laughs> Jak to się dzieje, nie wiadomo. Konik polny przepiękny, a Jacek co? Stary i gruby. Jeszcze cztery razy tyle, to dopiero historia wesoła. Ja ci jak tu jest bajkowo. Można się kulać w trawie. Prawie jak latem, no. Jak się kurtkę ubierze, to prawie jak latem. Ja ci miłego dnia wszystkim życzę. Rajsko. Naprawdę potrafi być na tym ziemi rajsko, jak nic nie boli. Jak człowiek nie jest głodny, jak serce nie boli, ani nic innego, to to jest raj. To jest absolutny raj. Jak można odpocząć, wypocząć. Hmm. <laughs> Życzę wszystkim miłego dnia. Mnóstwa relaksu. Żeby każdy sobie mógł poleżeć w trawie wśród jeszcze, jeszcze gdzie niegdzie są kwiatki. <laughs> To jest dopiero numer. Jeszcze jakieś mlecze tu są. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Bajka absolutna. Cisza niesamowita. Jest poczucie raju. Jest. Genialne. Jeszcze czasami kaczki przylatują górą, sprytne, lecą do ciepłych krajów. Bajkowo. Dobry Boże, niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Wszystkim pozdrawiam.